Ale już nie czuję klatki. Dlaczego? Dlatego, że się odpowiednio nie koncentruję. Tylko koncentruję się na tym, żeby przenieść jakieś obciążenie za siebie, a tak jak wcześniej mówiłem, nie pracuje się głową. Kulturystyka mimo pozorów to nie jest praca mięśni. Praca mięśni to jest tak, jak na przykład przyjdzie laik, patrzy, wejdzie na siłownię, o, z ciężarkami jakimiś tam się zmaga. Bucha, chucha, wyjem. No i niektórzy tam odgłosy wydają. Ja w życiu takie czegoś, co to jest, jakiś tam troll, nie? A tu nie o to chodzi. O to chodzi, że ten człowiek nie rozumie faktycznie pracy. Jeżeli mówimy już o zaawansowanym podejściu do treningu, bo no, większość, tak jak macie na siłowniach też do czynienia, no przychodzi, żeby sobie coś tam porobić. Myślą, że po miesiącu, dwóch, trzech czy pół roku, 3 roku już będą no, dopakowani, ładnie wyglądający. No nie za bardzo. Natomiast najpierw trzeba mieć tu poukładane, żeby coś osiągnąć. I trzeba mieć dobrą, dosyć dużą wiedzę, bo bez wiedzy jest tylko.
Zawsze tak było.
No chyba, że ma się super talent, tak jak mówiłem o Mariuszu Muskale, to taki talent się trafia raz na 100 tysięcy, na 200 tysięcy. A to jest, mówię, to jest już super talent. Niemniej aeroby i dietę musiał zacząć stosować. No bo bez tego ani rusz. Tak jak, nie wiem, czy znacie tego Sebastiana Szymczaka. No tutaj w Krakowie to jest znajomy, to jest właściciel tutaj Marcina, nie?
No, Sebastian?
No. Genetyk względem tkanki tłuszczowej. On ma poziom normalnie w granicach 6-6,5. Normalny poziom tkanki tłuszczowej. Bez robienia aerobów, normalnie ćwicząc. Teraz do zawodów przed Brukselą były WPF-u, Puchar Polski taki jakby. Zobaczyłem jego, przyjechał, pokazał się. Mówi, no może by się przygotował. Ja mówię, słuchaj, dobrze wyglądasz, masz 3,5 tygodnia, próbuj. Zrobił życiową formę, 3 tygodnie. No ale to są genetycy. Jeżeli do tego szeroki w barkach, wąziutki w talii, no takim się trzeba urodzić. Jeżeli będzie coś robił, to za kilka lat może być fantastyką. No ale to no nie wszyscy mamy ten dar. Niektórzy muszą się troszeczkę pogłowić i tak jak wcześniej ja mówiłem o podejściu mentalnym, ja się koncentruję na tym, co robię i wybieram te ćwiczenia, które mi służą na daną część nawet mięśnia. To, co chcę zrobić, to ja muszę idealnie odczuwać. Przenoszenie za głowę. Różnie wykonują. I też chłopak wykonywał u mnie na siłowni, mówi, ja nic nie czuję. Ja mówię, spróbuj zrobić w ten sposób. Policjant. Arek.
I on robił w ten sposób. O, to ja i teraz pokażę. No, męczył się tam, prychał, buchał. Tylko ja się teraz pytam, a tu prostował ręce. O tak, tak jak ja teraz. Ja mówię, pytanie, co ty kurde robisz? Triceps, barki, nie klatkę. <laughs> Mówię, no to gdzie ci ta klatka pracuje? Czujesz ją? No nie. No to jak ją robisz? No bo wszyscy robią. <laughs> No dobrze. No to pokazałem mu, żeby spróbował to w ten sposób. Łapie w ten sposób sztangielkę. Tu, tak jakby się chciało objąć swoją lubą, ściska się i wtedy następuje przenoszenie cały czas na ściśnięciu. Przenoszenie powinno być na pełnym wdechu. Czyli już mamy powietrze nabrane w płuca do maksa, delikatne przytrzymanie. I teraz spinamy, świadomie spinamy tu ręce i napinamy górę klatki piersiowej. I dociągamy tylko dotąd. Tu już nie ma najmniejszego sensu. Tu dociągamy i ściągamy. I ruch od razu powtarzamy. Przytrzymujemy. To ma być ruch wolny z całym napięciem klatki piersiowej. I tak akurat mam tam 41 kg, robię do maksa, to różnie wychodzi 18-20 powtórzenia. Z tym, że staram się robić właśnie cały czas napięcie. I teraz przy tym cały czas ja klatkę czuję. Chociaż to jest małe obciążenie. I takie robię.